Ze słonecznej Walencji witamy serdecznie i mamy nadzieję, że spędzą Państwo z nami najbliższe dwie godziny na Estadio Mestalla, bo zapowiada się piłkarska uczta. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed Państwem dwie drużyny rywalizujące w Division Rivals. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Widzimy teraz na ekranach skład ekipy Spartans. Theo Hernandez. I teraz Drogba. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Lampard. Teraz ratuje przed stratą gola. Zola. Uwaga, będą prowadzić! No i proszę, Zola zdobywa bramkę! Jakże mu to łatwo przychodzi.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
I teraz Okocha. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Diogo Jota. Teraz Darwin Núñez. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Dominik Szoboszlai. Teraz zobaczmy, Diogo Jota. Szansa! Będzie remis! Spartans przejmują piłkę. Paulo Futre bez przeszkód atakuje boczną strefą. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Mamy centrę i tłok w polu karnym. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja i tyle. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Radzi sobie teraz z obroną. A teraz? Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Teo przy piłce. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. I wycofanie na przedpole. Aj, piękna tu była parada! Daleko dogrywa w pole karne. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Mamy gola, proszę Państwa! Prowadzą dwiema bramkami. W pełni zasłużenie. No to mamy dwa do zera. Okocha. Posyła piłkę koledze w polu karnym. Jest szansa na kontakt. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Daleka piłka z rogu. Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Co zrobi Okocha? Jest trochę przestrzeni na skrzydle. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Spokojna interwencja. Zagrożenie oddalone. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Dominik Szoboszlai. Kiepskie zagranie teraz. Okocha. Szansa na gola. Tak jest! Łapią kontakt! Tym golem dają swojej drużynie nadzieję i sygnał do ataku. Gramy. Spartans notują trafienie na swoim koncie. Są coraz bliżej remisu, a czasu jeszcze sporo.
Teraz Darwin Núñez. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Uwaga, udany przechwyt teraz. I bramkarz górą.
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
I mamy stratę. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Bardzo dobra interwencja. Paulo Futre. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu. Jest komu podać. I teraz kibice chcieliby strzału. Dobra presja teraz, mają piłkę. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści.
Bernardo Silva. Zola. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Naciskają. Paulo Futre. Zdecydowanie, ale czysto. Petr Czech. Teraz Lampard. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Da im teraz remis. Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Gary Lineker. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Ależ ma żelazne nerwy. Drogba. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Mało ma miejsca. Drogba. Uderza teraz. Z naprawdę daleka. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Mamy teraz rozciągnięcie gry. Naprawdę sensowny pomysł.
Niewiele zabrakło, by ta piłka wpadła do bramki, ale jednak gola dającego... Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Wspaniała obrona w wykonaniu Petra Czecha. Garrincha. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Piłka poza boiskiem. Out.
I Bernardo Silva. Teraz Darwin Núñez. Pewna interwencja w obronie. Didier Drogba. Garrincha. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. To się nazywa odpowiedź. Znowu prowadzą, bramka.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Będzie ostateczny cios. Tak, teraz pokazał, co potrafi. To może być groźne. Będzie kontra. Muszą teraz wracać. Szybko. Teraz zobaczmy Diogo Jota. Z bliska Diogo Jota. Teraz Diogo Jota. Bardzo dobrze teraz to broni. Nie daje sobie odebrać piłki. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Nadine Kessler. Ależ teraz Scott, profesorsko udany przechwyt. Takich okazji może już nie być. Muszą poszukać bramki na remis. Złamał w tej sytuacji przepisy, nie ma co drążyć. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia gwizdże! Jest po meczu!